Hej, cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz News. No i co, w dzisiejszym odcinku właśnie z wydarzenia, które za 2 dni się skończy, otworzymy sobie skrzynki. Jeżeli będzie jeszcze jakaś misja na żetony właśnie tutaj te, no to najwyżej będzie z tego shorts, jak otwieram taką skrzynkę. No i co, dzisiaj sobie amerykański pojemnik razy 3 otworzymy. Mamy 200 żetonów i zobaczymy, co wypadnie. Dobra. Pierwsza skrzynka i uwaga. Kamuflaż, dobra. Druga skrzynka, co wypadnie, widzowie? Razy 2. Razy 5 PD razy 2, no i test oczywiście, dobra. I ostatnia skrzynka, widzowie, uwaga, uwaga, uwaga. Co tu leci? Kamuflaż i razy 5 razy 2, dobra. To wszystko. Dobra, możemy zobaczyć, co tutaj za kamuflaże są. Oczywiście tutaj mamy te kamuflaże. Aha, i to są te legendarne tutaj na T54E2. Tutaj na Jocha. O, takie sobie kamuflaże, ale ze względu na to, że nie mam tych czołgów, to te kamuflaże mi są zbędne, więc je wymienię oczywiście na drzazgi. No i co mamy tutaj? Amulet na czołg amerykański. Tych skrzynek jeszcze 27 byśmy musieli otworzyć. No i te żetony możemy sobie wymienić na 5000 kredytów 1, czyli 20 to będzie 100 tysięcy aż było. No naprawdę, jeżeli komuś brakuje kredytów, no to wiadomo, może sobie kupić. I tutaj jeszcze mieliśmy testy. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze tutaj tych 5. Raz, dwa, trzy, cztery.
I 5, dobra. No i co? Widzowie, myślę, że w tym odcinku z World of Tanks Blitz News z otwierania tych amerykańskich pojemników za żetony byłoby na tyle. No i co, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapkę w górę, skomentować tego odcinka oraz udostępnić go, ponieważ zawsze na kanale takie czy inne openingi się pojawiają raz na jakiś czas. Zawsze coś ciekawego na kanale się pojawia, czy to kody bonusowe, wydarzenia ze Steama, czy darmowe gierki z Epica. No i inne jakieś tutaj newsy właśnie z naszej gry. Zapraszam Was także na Discorda, gdzie są właśnie nowości oraz wiadomości z World of Tanks Blitz. No i co, w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!